Mieszkańcy tego fragmentu ulicy Grunwaldzkiej od lat nie mogą doprosić się remontu. Życie uprzykrzają im dziury, kamienie i brak chodnika. Trudno dziwić się stanowi tej drogi. Jak twierdzą mieszkańcy, nic nie zmieniło się tam od ponad trzydziestu lat.
Nieprzerwanie od dwa tysiące jedenastego roku zwracam się do miasta z takim problemem, żeby, jakby to powiedzieć, inwestorską dro- drogę betonową, którą budujący trzydzieści parę lat temu inwestor tutaj sobie wykonał, żeby dojechać z jakimś materiałem, prawda, żeby ją zamienić na jakąś ucywilizowaną drogę, no nazwijmy to miejską, bo to jest, nie jest osiedlowa droga, żeby to było jasne, to jest ulica Grunwaldzka.
W, w dzielnicach wykonuje się po sto, po sto pięćdziesiąt metrów nawierzchni asfaltowej, a tutaj od osiemdziesiątego drugiego roku, nie mylę się, od osiemdziesiątego drugiego roku nie zrobiono jest nic, a jest to jakby ścisłe centrum.
W kilku okolicznych blokach mieszka ponad setka rodzin, matki z dziećmi, osoby starsze, niepełnosprawne. Brak drogi z prawdziwego zdarzenia bywa dla nich po prostu niebezpieczny.
trzydzieści lat tutaj, sto pięć rodzin płaci podatki w mieście Jaworznie, no to myślę, że sto metrów drogi też powinien się ktoś poczuć.
Była tutaj sytuacja, człowiek, który właśnie no, szedł na zakupy, przewrócił się. Poleżał troszeczkę w szpitalu, ale to jest chyba za mało, żeby, no, żeby coś zacząć robić.
Nie no, po tej drodze nie ma możliwości poruszania się ani na hulajnodze, ani wózkiem z dziećmi, ani tym bardziej osoba niepełnosprawna na wózku, a są takie tutaj, że tak powiem, po tamtej stronie.
Teraz
No to, to nie ma możliwości przejechać wózkiem inwalida, no bo jak on przejedzie? No to jest niemożliwe.
Trudno dziwić się ich emocjom i poczuciu bezradności. Od ośmiu lat regularnie wysyłają do urzędu pisma z prośbami o remont tego krótkiego odcinka.
To jest kwestia takiego dobrego smaku. Do nas też tu jacyś ludzie przyjeżdżają, tak? I, i, i no tutaj to się każdy śmieje po prostu z tego. No, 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 to jest taki trochę śmiech przez łzy, ale jakiś taki kompletny brak zainteresowania w, w konfrontacji z tym, co się robi w mieście, co widać. Tak? A tutaj po prostu dwie wywrotki asfaltu. Czterech ludzi i tydzień roboty.
Trochę to przykre, że równolegle, gdy toczą się wielomilionowe inwestycje, powstają nowoczesne miejsca sportu i rekreacji, mieszkańcy od lat nie mogą się doprosić czegoś tak podstawowego jak kawałek drogi.